Panie reżyserze, film kręcony jest w autentycznych plenerach, nic tutaj nie zostało zbudowane ze stereopianu. Proszę powiedzieć, czy w związku z tym wyzwanie, trudności są większe niż normalnie na planie zdjęciowym?
Znaczy, no na pewno trudności są <clears throat> związane z tym, że ciężko się nam poruszać, bo tu jest ziemia, błoto, cegły, ruiny, gruz i wszystko to trzeba przenosić i, i trochę to jest takie poruszanie się po, po pustyniczno, po, po prostu po trudnym terenie. Natomiast częściowo scenograficznie zostały dodane różne elementy typu sztukaterie na budynkach, odstrzały, dziury po wybuchach. Takie rzeczy dorobiliśmy tutaj. Natomiast no, nie jest to łatwy plan, chociażby ze względu na ciężko fizyczną pracę.
Proszę nam powiedzieć, kiedy telewidzowie będą mogli zobaczyć efekt prac realizowanych w Warszawie, w Walimiu, w Świebodzicach.
To cały serial będzie miał swoją emisję już od początku września. No i przez dwanaście kolejnych tygodni wszystkie odcinki będą pokazane.
Serial ukaże się na antenie telewizji akurat w wyjątkowym roku, bo przypada w tym roku siedemdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Proszę powiedzieć, jaki wpływ na to, że ten serial powstaje, miała właśnie ta rocznica?
No ja myślę, że to podstawowy wpływ, że jednak stacja telewizyjna, telewizja publiczna i, i jakby w ogóle zainteresowanie widza w tym momencie, jednak żeby uczcić jakoś tą rocznicę powstania, zwłaszcza taką okrągłą rocznicę i to jeszcze w momencie, kiedy no, część powstańców żyje, że na pewno to miało duży wpływ i na przyspieszenie tych decyzji, bo to nie jest łatwy film również ze względów budżetowych. Na pewno jest bardziej kosztowny niż wcześniejsze serie i innego rodzaju produkcje telewizyjne, więc myślę, że, że na pewno pomogła ta okazja.